Proszę powiedzieć na przykład żłobki i przedszkola, bo to jest istotne dla gospodarki, bo rodzice mogą pójść do pracy. Co pan o tym sądzi? O otwarciu żłobków i przedszkoli? To jest taki teraz temat głośny w mediach.
Tak. No w ogóle ja zadaję pytanie, a dlaczego my teraz odmrażamy i pozwalamy na te kontakty, bo zabroniliśmy kontaktów wtedy, kiedy w Polsce było kilkunastu chorych, kilkudziesięciu chorych i w tej chwili, kiedy codziennie jest kilkuset chorych, nowych chorych, to my mówimy, a teraz sobie idźcie.
No właśnie.
No to przecież to się kłóci ze zwykłą ludzką logiką. To po cośmy wtedy robili tą kwarantannę, odseparowanie ludzi, kiedy ich było kilkunastu w Polsce, a kiedy jest ich kilkuset dziennie, to my mówimy, a teraz to nic nie szkodzi. No coś tutaj jest z logiką nie tak. Dlatego cały mój program, bo mój program pozwoliłby powiedzieć, my nad tym wszystkim panujemy, my łapiemy wszystko, nie bójcie się, bo nie 100, nie 200, nie 300, ale tylko kilku dziennie tam między wami chodzi. Natomiast no takie odmrażanie gospodarki, jeśli chodzi o przedszkola, populacja i żłobki.
No te żłobki, przedszkola właśnie, bo ludzie się martwią o dzieci. No.
Jeśli chodzi o dzieci, to jest najmniej zagrożona populacja. Dzieci to przechodzą najłagodniej, więc jak gdyby tu chronić trzeba przede wszystkim osoby starsze, bo to wyraźnie widać, kto ponosi szkody. Więc sam raz dzieci, jeśli się pozarażają, to tam i szkody im nie będzie, przede wszystkim one są bardziej odporne. To tutaj jakoś ta epidemia, ten koronawirus, też te środowiska przedszkolne są jak gdyby najmniej zagrożone jakimiś konsekwencjami istotnymi. Ale inny jest problem. Jeśli te dzieci się tam pozarażają, to przyniosą do domu. Pójdą na kolana do dziadka, no, pójdzie na kolana do dziadka, do babci i zarazi babcię i dziadka, czyli tą populację bardziej zagrożoną.
I dziadkowie je odbierają, no właśnie.
I stąd właściwie może społeczeństwo się denerwuje, że te dzieci będą zagrożone, ale ja bym się o nie tak bardzo znów nie martwił. No, oczywiście o każdego się trzeba martwić, ale one są z punktu widzenia konsekwencji zdrowotnych najmniej tutaj, najłagodniejsze konsekwencje.
Bezpieczne.
Przede wszystkim rzadziej chorują, a poza tym jeśli zachorują, to łagodnie przechodzą. No, a natomiast,
Czyli taki apel może do studentów, no nie wiem, żeby ktoś inny te dzieci mógł odbierać zamiast dziadków z przedszkoli. Jakoś by to, bo pan mówił o odseparowaniu.
no ale do domu pójdą, nie?
No właśnie, ale są, no trzeba sobie z tym poradzić, no właśnie.
Ale pójdą do domu i to samo będzie. Nie?